Przyszedł czas, żeby przedstawić dwustolitrowy zbiornik. No to zacznijmy od wymiarów. Standardowo jest to sto centymetrów na pięćdziesiąt wysokości, na czterdzieści szerokości. Za główną filtrację odpowiada nam kubełek Aquael Ultramax tysiąc pięćset, najnowsza poprawiona wersja. Jak widzicie, filtr jest ultra cichy. Nie było żadnego problemu z jego napełnianiem, odpowietrzaniem. Wystarczyło podpiąć wszystko, pociągnąć raz za tą dźwignię, woda zaczęła się nalewać. Potem dźwignię wsunąłem powoli z powrotem w dół. Po, nie wiem, kilku minutach, może szybciej, filtr był odpowietrzony. W akwarium chodzi jeszcze jeden filtr. Jest to tak zwany, zrobiłem sobie symulator deszczu. Tutaj mamy też jakiegoś Aquaela, nie pamiętam już dokładnie, który jest podłączony pod sterownik czasowy. Woda jest zasysana tam raz na pół godziny powiedzmy i sobie imituje deszcz. Fajnie to dotlenia wodę, fajnie to wygląda, ryby to bardzo lubią. Co jeszcze mogę powiedzieć? Mm, za światło odpowiada jedna LEDowa dwudziestoczterowatowa świetlówka w specyfikacji Plant. Przyjdzie jeszcze jedna taka sama świetlówka, więc będą dwie dalej. Całe akwarium przejąłem, można powiedzieć, od kogoś z rodziny. Było już, były już w nim ryby, były rośliny. Ja dołożyłem tylko parę skał, yy, zmieniłem troszkę ten wystrój. No i jak widzicie, mamy tutaj pięć brzanek Denisona. Jest bodajże siedem skalarów, cztery Labeo bicolor. Gdzieś jest jeden duży glonojad zbrojnik, pewnie się chowa. Tutaj ma takie jaskinie jakby pobudowane fajne. Bardzo często lubi tu przebywać. Także dla akwarium jest oczywiście brudne. Czasami mi tutaj rybki fajnie rozchlapują wodę, jak dostaję jedzenia i nie zdążyłem go jeszcze posprzątać. Ten oto osobnik został nazwany Jeffem, ponieważ jest tak żywy i cały czas, gdzie tylko jest obiektyw albo ktoś podejdzie, to on już jest pierwszy. Także tak to wygląda. Roślinki jako tako się mają. Aha, i była to jeszcze parę brzanek Takich, nie wiem, diamentowych, czy jakie one są. Nie pamiętam dokładnie nazwy. No i tak to wygląda. Właśnie, to tyle na wstępie. Akwarium stoi już dwa miesiące gdzieś. Wszystko na razie jakoś się przyjęło. Jak widać, roślinki też w miarę powoli, co prawda, ale rosną. Wszystkie. Także tak to wygląda. Zacząłem stosować nawożenie. I widać, że te stare liście już, one już takie były, odkąd te rośliny, że tak powiem, zostały przesadzone, ale widać, że tutaj ładnie od środka odbijają nowe. Tak, Jeff, wiemy, że tu jesteś. No, to jest gwiazdor po prostu. No także jeszcze raz, tak to, tak to wygląda.